Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Konnichiwa minasan, dziś przed nami Nissan Leaf dwójeczka po faceliftingu, czyli dobry, stary elektryk. No właśnie, Nissan modelem Leaf nauczył nas wszystkich, o co chodzi w elektromobilności. To był najpopularniejszy elektryk w tej chwili i jest dalej na rynku. O ile Qashqai nauczył nas wszystkich, o co chodzi w crossoverach, to właśnie Leaf jest prekursorem samochodów elektrycznych, jest najbardziej popularnym elektrykiem na rynku. Koniec, kropka. Czy był? Czy teraz będzie? Zobaczymy. W tym teście właśnie o naszym Leafie w najbogatszej wersji Tekna z najmocniejszym silnikiem oraz baterią, a także o tym ogólnie, jak elektromobilność wygląda w zimę, bo w zimę nie jest tak wspaniale, jak się Wam wszystkim wydaje. Bateria kurczy się tak szybko, jak wszystkie inne narządy w Waszym organizmie. Jedziemy! A jeszcze trzeba buty wytrzepać.
Jazda testowa.
A teraz już w kabinie Nissana Leafa. W tym teście troszkę inaczej, mniej z zewnątrz, mniej o stylistyce, ale bardziej będzie o tym, jak jeździ Leaf po faceliftingu z tą największą baterią i najmocniejszym silnikiem elektrycznym, a także o tym ogólnie, jakie są problemy jeżdżąc elektrykiem w zimę, w mieście, w Polsce. Na przykładzie miasta Wrocławia. Jest w tej chwili minus 9 stopni, jest kupa śniegu, czyli na przednio-napędowego elektryka warunki idealne. Jedziemy. Po pierwsze, zobaczcie na system kamer 360. One są takie same, jak były w Qashqaiu wcześniejszym, czyli są dobre. Obraz z kamer naprawdę jest całkiem fajny. Cofamy sobie, jest taka fajna melodyjka, pyk, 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 aby każdy wiedział, że w tej chwili cofa elektryk. I wyjeżdżamy na miasto. Sorry, że jest ciemno, ale utknąłem na ładowarce, moi drodzy. Niestety, utknąłem na ładowarce. Leaf ma ten problem, że ma złącze do ładowania prądem stałym chademo, czyli japoński standard, popularny właśnie w Japonii, w Europie, no głównie popularny właśnie przez Nissana. I teraz tak, jeszcze do niedawna wszystkie praktycznie Greenwaye miały złącze chademo, a w tej chwili wszyscy idą w CCS, a nawet nowy Nissan Ariya ma już również CCS-a, ale Leaf ma jeszcze chademo o maksymalnym prądzie do 50 kW. No i tu jest ten właśnie delikatny szkopuł, czyli ładowanie naszego Leafa. Dlaczego utknąłem? Ponieważ w tym samochodzie jest albo chademo, albo Type 2. I teraz tak, chademo było niedostępne, a mój zasięg pokazywał już 3 kreski i mrugał mi żółwiami, że chłopie zwolnij, albo chłopie zjedź, naładuj Leafa.
Tak więc musiałem zjechać, by naładować Leafa, bo już tamten zasięg był taki głębokie, głębokie zero. Przejechałem na zerze 14 km i jeszcze mi nie zgasł, jakkolwiek to brzmi, ale to już czułem, że było bardzo blisko tego, że za chwilę samochód powiedział: ja staję, a ty idziesz z buta. Więc podjechałem sobie na Greenwaya, podpinam chademo, błąd. Mówię, no dobra, jest jeszcze Type 2. Podpinam Type 2, ładowanie do pełna jakieś 9 godzin, więc no chwilkę poczekam. Zostawiłem go na 3 godziny i naładowało mi 24% baterii, więc samochód naładował się na tyle, aby szukać kolejnego złącza chademo. I właśnie z tym złączem jest teraz troszkę problem, ponieważ w tak wielkim mieście jak Wrocław mamy tylko 3 ładowarki, na przykład Greenwaya ze złączem chademo. Są również Orlen Charge i na Orlen Charge macie jeszcze chademo. Chademo daje Wam maksymalnie 50 kW, czyli ładowanie do pełna, no to jakieś takie półtorej godzinki do 2 godzin. Natomiast oczywiście ładowanie w przedziale 20 do 80%, no to jest około 40 minut. W teorii, jak wszystko działa. Więc z tym złączem bywa różnie pod kątem właśnie praktyczności. Natomiast jeżeli macie wszystkie złącza obcykane na mieście, bądź układ idealny, macie w domu wallboxa, nie ma tematu. Leaf przyjmuje maksymalnie 6,6 kW, czyli wtedy ładowanie do pełna z gniazdka typu drugiego to właśnie mniej więcej 9 godzin, no maksymalnie do 11 godzin, jeżeli samochód jest wyładowany do zera. Ładowanie z gniazdka 230 V około 31-32 godzin, więc to już troszkę trwa, to już to trochę bardziej osób cierpliwych. Ale teraz kilka słów o tym ogólnie, jak jeździ nowy Nissan Leaf. Jeździ bardzo dobrze, w końcu Leaf jest najpopularniejszym elektrykiem masowo produkowanym właśnie na rynku ogólnie światowym. To Leaf nauczył nas wszystkich, o co chodzi w elektromobilności. I ten samochód jest po prostu bardzo fajnym i dobrym kompaktem. Ma fajne zawieszenie, dobrze skręca i również jak na elektryka jest dobrze wygłuszony, nawet w trasie. Jechałem nim w trasie z Warszawy do Wrocławia, z Wrocławia w góry, potem znowu z gór do Wrocławia, również do Warszawy. I samochód do 110, bo tyle maksymalnie jechałem, naprawdę jest fajnie wygłuszony. Da się nim pojechać spokojnie 140 i również w samochodzie jest akceptowalnie cicho, natomiast przy wyższych prędkościach naprawdę zasięg spada w mgnieniu oka. No i teraz tak, odebrałem Leafa, było minus 5 stopni, jeździłem nim, było minus 14, było również minus 9, tak jak w tej chwili. No i samochód, jakby nie patrzeć, bardzo mocno traci na swojej pojemności baterii właśnie przy tak mocnych mrozach. Trzymam go w garażu podziemnym na co dzień, natomiast i tak sporo nim jeżdżę właśnie po mieście, no gdzie garażu już nie mam i parkuję go gdziekolwiek, oczywiście mogę parkować elektryka, z reguły za friko. No, przy elektrykach macie kilka jeszcze takich tych preferencji wynikających z ustawy o elektromobilności, czyli na przykład jazda po buspasach jest dla Was dozwolona.
Są plusy, nie powiem, że ich nie ma, włącznie z parkowaniem, na przykład we Wrocławiu, w całym centrum, także bezpłatnie. Czyli elektryk ma sporo swoich tutaj, no tych jakby kroków w przód, na przykład jeżdżąc sobie na spokojnie w korkach, zawsze szukamy trasy najbardziej bogatej w buspasy, bo to jest dla Was największa oszczędność, aby elektrykiem właśnie zaoszczędzić kilka minut jeżdżąc po buspasach, oczywiście przepisowo. No i jak jeździli po mieście? Po mieście jeździ on znakomicie. Macie system tak zwany e-pedał, czyli e-pedal, który Wam idealną odwzorowuje jazdę, tak zwaną one pedal driving, czyli tylko i wyłącznie pedałem gazu przyspieszamy, zwalniamy i hamujemy do zera. Dzięki e-pedal w Leafie samochód zwalnia do zera i działa to praktycznie idealnie. W tym samochodzie, jak już go wyczujemy, to praktycznie nie włączamy hamulca roboczego. To jest idealne. Oszczędzamy klocki, oszczędzamy tarcze. Auto dzięki tej bardzo mocnej rekuperacji zatrzymuje się do zera. Tylko musimy to dokładnie jakby przewidzieć, tą odległość od przeszkody przed Wami. Dwa, również w mieście bardzo fajne spasowanie ogólnie kabiny. Zobaczcie, samochód ma najechany w tej chwili 18 tysięcy kilometrów i wszystkie plastiki, fotele, tylna kanapa, tutaj nic się nie odzywa. Jedziemy po kostce, nie kostce, samochód jest bardzo dosyć miękko zestrojony i to wnętrze spasowane ogólnie bardzo solidnie. Natomiast sama deska rozdzielcza, już widać po jej projekcie, że ma kilka lat. Ona jest mniej więcej tożsama z tym, co było w Qashqaiu generacji wcześniejszej, czyli jest wciąż nowocześnie, macie Android Auto, macie Apple CarPlay po kablu i działa to dobrze, nic się nie wiesza. Natomiast to jest takie po prostu trochę już, trochę analogowe. Macie normalne guziki od ogrzewania, macie normalne kołyskowe przełączniki. Oj, oj, już szybko wyłączamy ten fotel, bo za chwilę mi zasięg spadnie jeszcze bardziej. Macie to wszystko, które jest fizycznymi przyciskami. Jedyną taką jak bardziej innowacją jest oczywiście ten lewarek od zmiany biegów, takie jajo. Więc tak już po prostu Leaf ma, to jest wyróżnik właśnie Nissana Leafa. Oprócz tego bardzo praktyczny samochód na co dzień, wygodne, znaczy no dosyć wygodne przednie fotele i bardzo wygodna kanapa z tyłu. Macie podłokietnik, macie cup holdery i macie również rewelacyjną widoczność. Lusterka boczne, spore powierzchnie przeszklone, lusterka zamontowane są zaraz przy słupkach, dzięki czemu macie fajną tą widoczność właśnie na skos z bardzo małą martwą strefą. A także macie bardzo innowacyjne w naszej najbogatszej wersji Tekna lusterko wsteczne. Albo jest normalne lusterko, albo sobie go przełączamy i macie kamerę jakby na to, co jest za pojazdem. Tego typu kamera ma oczywiście sens na przykład w Land Roverach bądź Range Roverach, jeżeli macie zapakowany po sam dach linię bagażnika. W przypadku Leafa po prostu fajny bajer, bądź jak ktoś z Was wozi z tyłu bardzo wysokich pasażerów, bądź właśnie wozi zapakowany maksymalnie bagażnik, no to macie kamerę, która Wam daje podgląd właśnie na samochody za Wami. Naprawdę zobaczcie, jest noc, a kamera ma bardzo fajną rozdzielczość.
W tym teście chciałem tak bardziej połączyć ogólnie elektromobilność z Nissanem Leafem, ponieważ to Leaf właśnie jest takim tym sztandarem elektromobilności. To po Leafie powstały wszystkie Tesle, BMki, trójki i tak dalej. I to właśnie po Leafie wszyscy uczyli się, jak budować samochody elektryczne, a to Leaf był takim tym jednym z pionierów elektromobilności. I teraz jeżeli chodzi ogólnie o jazdę w naszym kraju, na przykładzie Leafa. O ile macie złącze CCS, jest Wam dużo łatwiej. Macie Orlen Charge, macie Ionity, macie właśnie Greenwaya, więc macie całkiem sporo takich tych większych sieci ładowania samochodów elektrycznych. Ale w przypadku Leafa macie to złącze chademo, które maksymalnie może ładować samochód z prędkością 50 kW, co Was już sporo ogranicza, bo CCS, jak dobrze pójdzie, spokojnie podaje tych kilowatów aż 150. No i Leaf jest dla mnie samochodem głównie do miasta. Jeżeli macie w domu wallboxa, podpinacie sobie Leafa właśnie na noc i macie auto naładowane cały czas i wtedy jest to układ idealny. Ale jak ktoś z Was, tak jak ja, nie ma gniazdka w domu, znaczy mam gniazdko w domu, ale nie używam go do ładowania samochodu i ładujemy go tylko i wyłącznie na słupkach publicznych, no to ma to sporo wyrzeczeń. Nie powiem, że nie. Planujemy każdy dzień pod kątem tego, że pojechałbym do kumpla, tylko pytanie, czy mordo, masz gniazdko? Dobra, to wpadnę, ale na 8 godzin wpadnę. Nie, nie, wpadnę na 30 godzin. Mogę wpaść? To są takie właśnie dylematy na co dzień jeżdżąc sobie elektrykiem, bo o ile ktoś z Was właśnie ma tego wallboxa, nie ma problemu. Ładujemy sobie go przez noc na tanim prądzie i macie samochód, który praktycznie jeździ za darmo. Ale o ile ktoś z Was potrzebuje samochodu elektrycznego do miasta, bądź właśnie do miasta i w trasy i chce go ładować głównie na słupkach tych publicznych, to jest już z tym znacznie gorzej, właśnie pod kątem głównie planowania tych wszystkich Waszych podróży. No przykładowo, droga z Warszawy do Wrocławia. Według nawigacji 348 km. Nie ogarnąłem tego na raz. Dojechałem sobie do Łodzi na Rokicińską, tam KFC, chademo, no i ładowałem się do pełna, znaczy do pełna, ładowałem się około pół godziny do mniej więcej 85%. Mówię, na spokojnie wyjadę, dojadę. Wyjechałem do Wrocławia i na wysokości Wielunia wyłączyłem ogrzewanie. Na wysokości Sycowa wyłączyłem CarPlaya. Na wysokości Długołęki wyłączyłem wszystko, oprócz świateł. I w czapce, w rękawiczkach i w kalesonach jechałem do domu. Było mi bardzo zimno, ale dojechałem na strzała. Więc zasięg w trasie Nissana Leafa obiecywany jest około tam 350 km, pewnie się da. Jadąc do 90, samochód jest najbardziej ekonomiczny. Jadąc w okolicach setki, 110, samochód zużywa mniej więcej 20-21 kW na 100 km, kilowatogodzin na 100 km.
Więc wtedy samochód potrzebuje ładować się już co mniej więcej 300 km max, a najlepiej co około 280. Tyle powinniście mieć taki jakby ten bezpieczny dystans z ładowarki do ładowarki. I zawsze macie to ryzyko, że zajeżdżamy sobie na ładowarkę, patrzymy, są dwa słupki wolne, na jednym stoi Tesla, no i na przykład załóżmy Tesla Wam zajęła CCS-a, a chademo nie działa. I wtedy jesteście skazani znowu na Type 2, a Type 2 to 11 godzin. Nie mówię, że nie da się jeździć elektrykiem po Polsce w tej chwili, ponieważ się da jeździć elektrykiem po Polsce, ale trzeba mieć albo CCS-a, albo trzeba mieć w domu ładowarkę. I to jest najprostszy układ. Albo jeździć głównie po mieście, bo w mieście Leaf czuje się już bardzo dobrze. Zasięg w mieście, podkreślam, w zimę, to mniej więcej 350 km na spokojnie. Przy dynamicznej jeździe w okolicach 300 km, ale właśnie to w mieście Leaf ma najwięcej okazji do odzyskiwania cennych elektronów. Ale jak tylko złapie trakcję, patrzcie, kickdown, aha, dobra, kickdown w tej chwili jakby jest tak ślisko, że kickdown nic nie zmienia, ale samochód do setki ma poniżej 7 sekund. Silnik w naszej najmocniejszej wersji o mocy 217 koni, czyli to już naprawdę Wam pozwoli na dynamiczną jazdę w mieście, a także w trasie. Leaf na pewno nie jest zawaj drogą. I ogólnie Leaf jest zaprojektowany bardzo mocno opływowo, cała jego karoseria, wszystkie lotki, dyfuzorki, felgi, kształt lusterek. W tym samochodzie wszystko projektowane jest po to, abyście mieli jak najlepszy współczynnik oporu powietrza i jak najbardziej ekonomiczną jazdę w trasie. Tak więc mówię, Leaf do miasta jest samochodem idealnym. W ogóle elektryki w tej chwili do miasta są naprawdę dobre. Przy słupkach dostępnych już w tej chwili w wielu centrach handlowych, w centrum miast, a także z dostępem do prądu w domu macie naprawdę już w miarę dobry komfort. Natomiast jeżeli ktoś z Was potrzebuje elektryka do jazdy mieszanej, trochę tras, trochę autostrady, to trzeba się przygotować do każdej podróży. Tak kiedyś było. Mapa, tu jest stacja, tu jest stacja, tu jest stacja backupowa A, backupowa B i backupowa C, ponieważ zawsze któreś z tych gniazdek może nie działać. A nie zawsze pani na infolinii Greenwaya, mimo że jest bardzo miła, nie zawsze potrafi Wam pomóc. Na przykład tak jak dzisiaj, ładowałem się na Magnolii, pani musiała tą stację zresetować, ale żeby to zrobić, musiał przyjść pan, który ładował swoją Kię plug-in. I pan musiał przyjść, odpiąć wtyczkę, po czym dopiero pani mogła zrobić reset stacji i po resecie okazało się, że chademo dalej nie działa. I wtedy dopiero ja musiałem pogadać z panem z Kii, mówię, czy potrzebuje pan to gniazdko bardzo mocno? On mówi, nie, nam jeszcze pół baku benzyny. Ja mówię, no właśnie, pan ma pół baku benzyny, a ja bym bardzo potrzebował na chwilkę pana kabel. No właśnie, w Leafie jeszcze jest tak, że ogrzewanie w tym samochodzie konsumuje naprawdę... Aha, nawet pan wpuścił Leafa, mówi, dobra, jedź, bo pewnie ci jest zimno.
Więc w Leafie ogrzewanie musimy uważać. Tutaj każde załączenie klimy bądź ogrzewania jednak znacznie nam ten dystans skraca, mniej więcej jakieś 18 km. Tyle zauważyłem, że mniej przejeżdża Leaf, jak jest Wam zimno, bądź jak jest Wam ciepło. Także polecam jeździć sobie ekonomiczniej, cieplej, ale właśnie szukając słupków do ładowania punktu A, punktu B i również backupu na punkt A i na punkt B. Żeby ten test był również testem Leafa, wynalazłem poszczególne wady i zalety, jak zawsze u mnie na filmach. I zaczniemy jak zawsze od wytykania wad Leafowi po faceliftingu. Po pierwsze, no to gniazdo chademo, które jest standardem japońskim i w tej chwili w Europie jest troszkę ograniczeniem, jego maksymalna prędkość ładowania to tylko 50 kW i to Was sporo ogranicza pod kątem punktów ładowania, na przykład Leafa na mieście. Ogrzewanie i klimatyzacja w tym samochodzie mocno wpływają na zasięg, więc dla większego zasięgu polecam po prostu wyłączyć ogrzewanie, tudzież ogrzewanie kierownicy, ogrzewanie foteli albo klimatyzację. Fotele, które z przodu są po prostu przeciętne, są w miarę wygodne, natomiast nie są wybitne w trasach powyżej 3 godzin. Do miasta są znakomite. W dłuższą trasę bywają męczące, natomiast tylna kanapa jest bardzo wygodna. A także brak nawiewów na tylną kanapę dla Waszych pociech, którym zawsze jest zimno. Musimy mocniej dogrzać przednią część kabiny, aby część z tego ciepła doleciała właśnie na tył. Zalety, no na pewno asystenci. ProPilot działa w Leafie znakomicie, w mieście, asystent jazdy w korku, również system kamer 360 w tym samochodzie działają znakomicie. I pedal, czyli One Pedal Driving. W tym samochodzie rekuperacja połączona właśnie z tym systemem także działa idealnie. Jest to, uważam, wzór do tego, jak powinna działać rekuperacja w samochodzie elektrycznym. W naszej wersji bardzo fajne nagłośnienie Bose, które konsumuje znowu kilka kilometrów zasięgu, a także sporo miejsca z tyłu i spory bagażnik o pojemności 435 litrów, jak na ten segment właśnie elektryków kompaktowych. Komfortowe zawieszenie, a także dobra widoczność w lusterkach i kamera w lusterku wstecznym, którą Wam także pokazywałem. Więc to jest moje spotkanie z Leafem i to jest ogólnie moje spotkanie z elektromobilnością w zimę. Zawsze brałem elektryki, jak było ciepło. No bo jakoś tak, akurat tak mi wypadało, ale w tym roku mówię nie, mamy grudzień, wezmę Leafa i to jeszcze akurat temperatury były wyjątkowo sprzyjające zimowej aurze. Śnieg we Wrocławiu to rzadkość, ale na test Leafa zamówiłem śnieg i mamy już go spokojnie ponad 5 dni, trzyma się, a temperatura pokazuje, że się jeszcze chwilkę potrzyma ten śnieg.
Więc jeżeli chodzi o podsumowanie elektromobilności w zimę na przykładzie, podkreślam, na przykładzie Nissana Leafa. O ile macie CCS-a, nie jest już aż tak źle. Dalej jest za mało stacji ładowania publicznych, które by zaspokoiły w tej chwili potrzeby już kierowców aut elektrycznych i po prostu brakuje mi większej ilości słupków różnych firm dostępnych w trasie bądź w mieście. Ale jak już macie zaplanowaną trasę, jak macie taką swoją tą stałą rutynę jazdy w trasie bądź jazdy w mieście, to da się planować tak, aby jeździć sprawnie samochodem elektrycznym, wykorzystując pojemność baterii od 20 do 80%, abyście mieli najszybsze ładowanie i po prostu najkrótsze czekanie na naładowanie waszego elektryka. A w Leafie na podszybiu są takie fajne trzy diody, które Wam zawsze pokazują stopień naładowania z zewnątrz akumulatora. I to jest akurat fajny bajer, który właśnie również wyróżnia Nissana, który właśnie również wyróżnia, który po prostu wyróżnia Nissana Leafa. Co wy byście kupili, chcąc kupić samochód elektryczny do miasta? Czy byłoby to jednak właśnie sprawdzony, stary, nowy, no bo to jest taki trochę już leciwy samochód, ale jednak wciąż bardzo aktualny i nowoczesny do miasta? Czy może Tesla, może ID3, może ID4, może Skoda Enyaq? No w tej chwili wybór elektryków ogólnie z segmentu C bądź D naprawdę jest spory. Nawet Toyota, która zawsze mówiła, mamy hybrydy, nie będzie elektryka, mają już elektryka. Co byście kupili? Podzielmy się opiniami, a klasycznie jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam.